Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. U mnie jest dzisiaj czwartek, ale rozpoczynam tego vloga i to będzie vlog już na niedzielę, więc on będzie trochę pomieszany z, pewnie z piątkiem. Też piątek to nie wiem, czy mi się uda w ogóle cokolwiek nagrać, no, ale będzie to na pewno łączony vlog, jak większość moich vlogów. <clears throat> Ale myślę, że w sobotę więcej do Was będę mogła pomówić, bo, moi drodzy, jestem umówiona na randkę. Tak, wychodzę, wybywam, więc sobie tutaj jakieś stylizacje przygotujemy wspólnie. Więc jakieś tutaj stylizacje będę przygotowywała, pokażę Wam się oczywiście. Może mi się uda też zrobić makijaż, w którym jak występuję, to chcecie, żebym go Wam odtworzyła, pokazała, jak go robię. Zobaczymy, ile mi w ogóle wystarczy czasu. Tak czy inaczej, idę w bardzo fajne miejsce. Nie wiem, czy mi się w ogóle uda też coś tam nagrać. Może akurat osoba, z którą będę, nie będzie miała nic przeciwko, bo wie, że nagrywam, więc może uda mi się coś tam e, przemycić, a ma być to piękne miejsce w Warszawie z pięknym widokiem. A tymczasem, moi drodzy, biorę wrzątek, zasiadam. Jeszcze chcę Wam e, podpowiadać na komentarze, bo wczoraj, jak wiecie, byłam w pracy, więc już jak wróciłam i wracałam, to już byłam tak padnięta, że stwierdziłam, <clears throat> że zrobię to po prostu w czwartek rano. Mm, tak, tak więc, moi drodzy, zapraszam Was do oglądania, do spędzenia czasu ze mną. Więc tradycyjnie zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę, a my co? Zaczynamy. I u mnie jest ten nowy dzień, moi drodzy. Ja od rana sobie siedzę z maską na włosach, tak potrzebuję, wiecie, nawilżyć porządnie te moje włosy. Nałożyłam sobie płatki pod oczy i to są te hydrożelowe z Isanki. Ja je chyba dostałam w kalendarzu adwentowym od Betty, z tego co pamiętam. Intensywna pielęgnacja. O, proszę bardzo, to są te. I tak stwierdziłam, że trochę sobie jeszcze posiedzę. Tam, jak już widzicie, zaczynam ogarniać tą moją przestrzeń, to moje mieszkanko. Znów ciąg dalszy porządków poświątecznych, ale nie, niech Was to nie zmyli. Jeszcze choinki nie chowam, ale to już Wam mówiłam w poprzednim vlogu. Jeszcze póki co chcę się nią nacieszyć. Zresztą dzisiaj jest sobota u mnie. Nie mam za bardzo, moi drodzy, czasu na to, żeby to robić. Na razie pochowałam te wszystkie takie drobnice, które gdzieś tam porozstawiałam sobie po mieszkaniu. Ale teraz, bo w sumie jest godzina dwunasta, moi drodzy, jest dwunasta.
Ech, więc ja muszę się sprężać, bo y, o szesnastej muszę wyjść z domu. E, wspomniałam Wam, że mam spotkanie, na które muszę się wyszykować, no ale w pierwszej kolejności muszę ogarnąć swoje włosy, bo niestety one mi najdłużej schną, a u nas widzę, że znów zaczyna pruszyć śnieżek i jest straszny mróz, bo jak patrzyłam, e, Wam powiem, ile mamy, minus dziewięć stopni w Warszawie. No, jeszcze nie jest może tak mroźno, ale mimo wszystko e, czuć, czuć rzeczywiście, że coś jest na rzeczy na zewnątrz. Chodzi mi tutaj o, o y, złą pogodę, której ja nie znoszę. Jestem zmarzluchem, ale Wy to wiecie. Ja kocham ciepłe klimaty, kocham ciepłe kraje i y, w, o takiej porze roku y, no to ja nie czuję się najlepiej na zewnątrz. Oczywiście w domu jak najbardziej, gdzie jest mnóstwo rozpalanych świec, e, gdzie jest ciepło, gdzie jest dobre jedzenie, e, to jak najbardziej. Natomiast e, na zewnątrz no nie jest to mój najlepszy klimat. Ale dobrze, kochani, Boże, Wam tutaj gadam. E, idę już zdjąć te, te płatki, bo one już mi mocno wyschły. Zresztą one jakoś, nie wiem, czy ta partia jakaś taka była nie do końca, e, bo trochę były przesuszone, wiecie, były, no nie były tak mocno nasączone e, jak zawsze, no ale to, to też jest loteria, więc powiem Wam szczerze, e, ja zdecydowanie wolę, jeżeli chodzi o te płatki, to wolę kupować właśnie na Temu, czy no gdziekolwiek indziej, ale te w tych pudełeczkach, bo tam jest jakby, mam takie wrażenie, że te płatki one są bardziej nasączone, bardziej wilgotne, może przez to, że one leżą po prostu w tej, w tej wodzie, czy w tej substancji, w które są maczane, w której są umaczane. Nie wiem, wiecie, o co mi chodzi. No ale dobra, nieważne. Troszkę sobie nawilżyłam przede wszystkim, bo ja trzymam też w lodówce. To zimno spowodowało, że trochę mi ta opuchlizna poranna zeszła. Więc teraz, moi drodzy, plan jest taki, że muszę przede wszystkim umyć włosy. Tak. I to, co słyszycie w tle, niech Was nie zmyli, dokładnie to jest pralka. Musiałam doprać dwie rzeczy takie dość dużo, duże gabarytowo, więc stwierdziłam, że to sobie zostawię właśnie na sobotę. Dzisiaj był ten czas, żebym sobie mogła od rana właśnie to e, zrobić, uczynić, zwał jak zwał. Dobra, znikam. Od rana jeszcze nic nie jadłam, więc stwierdziłam, że sobie zrobię taki miszmasz. I tak, to nie jest <laughs> sałatka ze świąt, nic z tych rzeczy. Miałam jakieś tam jeszcze warzywa, więc szybciutko wstawiłam marchewkę, pietruszkę, już selera nie robiłam. Miałam dosłownie z jednego czy dwa ziemniaki, już nie pamiętam, i szybko zrobiłam z tych resztek taką sałateczkę. Tutaj jeszcze ostatnia dosłownie łyżka bigosu.
Dzisiaj bez chleba, więc ostatni tutaj mój robiony taki, zobaczcie, cieniutki mm, krokiecik, jajeczniczka. No i ostatni pomidor śliwkowy, śliwkowy, który mi został. Biorę się, kochani, za jedzenie, bo mi zaraz wystygnie i dalej ruszam do moich domowych zajęć. A trochę dzisiaj tego będzie, zwłaszcza że wieczorem wychodzę. I tak w sumie rozważam, którą sukienkę założyć, bo myślałam o tej z Willi. Przepiękna jest i bardzo ładnie podkreśla zarówno przód, jak i tył. Ale też pomyślałam sobie o tej aksamitnej, takiej zwykłej, klasycznej, wiecie, dłuższej trochę. Tylko że ja chcę założyć te moje długie kozaki, więc nie wiem, czy akurat ta by mi się sprawdziła. Nie wiem, zobaczymy jeszcze. Jeszcze trochę mam czasu. Na razie sobie umyłam, wiecie, głowę, znaczy włosy. Co prawda trzynasta już dochodzi, więc powinnam tak spinać trochę poślady, ale tak, tak wszystko sobie muszę, wiecie, rozplanować, żeby nie zwariować, na spokojnie. A wy, którą byście wybrali na taką niezobowiązującą kolację z mężczyzną? Którą? Tą małą czarną, czy tą troszkę dłuższą? Jestem ciekawa. Makijaż już sobie zrobiłam, wykąpałam się i powiem Wam, że yy, Jezu, nie chce mi się wychodzić na ten mróz, no ale muszę, znaczy muszę, chcę. E, jeszcze sobie włosy zrobię, mam jeszcze wilgotne. Wiedziałam, że tak będzie, za późno po prostu to zrobiłam i wybaczcie, ale yy, dzisiaj chyba nie uda mi się tego filmu wrzucić, żebyście mieli na siódmą rano, ale spokojnie, spokojnie. Postaram się, jak jutro wrócę z pracy, to go wrzucić na YouTube'a, bo już pierwszą część mam zgraną, natomiast zgraną i w ogóle zmontowaną, natomiast to, co teraz nagrywam, to już <laughs> zdecydowanie nie uda mi się zmontować przed wyjściem. Dosłownie mam, wiecie ile? czterdzieści minut do wyjścia. A ja jestem, jak widzicie, jeszcze sotę i wkurza mnie to, bo zawsze sobie planuję co do minuty i kurde, czasem mi się udaje, a czasem, wiecie, są jeszcze inne rzeczy do zrobienia i serio, ale ten czas mi przemyka przez palce. Także wybaczcie ci, którzy liczyli na to, że jutro będzie nowy odcinek na kanale, no niestety z rana. To niestety nie będzie, nie będziecie mieli do śniadanka, do kawy, ale postaram się, żeby albo po południu, albo y, standardowo wieczorem o tej dwudziestej albo dwudziestej pierwszej ten odcinek wleciał. No właśnie, a jak w ogóle Wam się podoba ten makijaż? Taki sobie zrobiłam mój standardowy, mocny. E, lubię, lubię tak podkreślać oko, no i usta mm, chcę zrobić takie neutralne albo takie beżowe, zobaczymy.
I wiecie, na jaką sukienkę się zdecydowałam w końcu? Jestem ciekawa, czy ktoś odgadł. E, stwierdziłam, że biorę sobie tą króciutką. A co? Mam ładne nogi, e, do tego chcę założyć długie kozaki, więc e, chcę poczuć się kobieco. Aczkolwiek tamta zamszowa też mnie cały czas kusi. Natomiast wiem, że y, no, w długich kozakach i, i w tej sukience takiej, wiecie, prawie że do łydek, y, no to mogłoby mi, mogłoby mi być niewygodnie. Tak? To, co słyszycie w tle. Jeszcze pralka y, wiruje. Program mi się w połowie wyłączył. Ech. Dobra, nie rozmawiamy o tym. Idę się szykować, bo naprawdę się spóźnię. Dobrze, jestem gotowa. No tej sukienki nie muszę Wam pokazywać, bo ją już widzieliście wielokrotnie u mnie na kanale. Oczywiście Galacticum, nie wiem, czy ja dobrze pokazuję, tak nieśmiertelna kolaboracja Marceliny Zawadzkiej i Exotic. Do tego ten mój beżowy płaszczyk. A, założyłam sobie tak, te moje y, hiszpańsko-orientalne y, kolczyki. Do tego też pierścioneczek taki zwyczajny. I wszystko, moi drodzy, jest z Temu. Minimalizm, do tego kozaki, tak jak Wam mówiłam, długie, czarne, do kolan Anny Field. A ta sukienka, z tego co pamiętam, to jest Villa? Chyba tak. Dobra, kochani, nie, nie, e, biegnę, bo i tak już jestem spóźniona. A te tramwaje, wiecie, w Warszawie, zwłaszcza jak jest y, śnieg, zimno, y, to tutaj dosłownie szaleją. Włosy mi nie do końca wyschły, trudno się mówi. Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że będzie przyjemnie i będzie bardzo, bardzo miło. Dobra, znikam.